Gravity Rush 2 to bardzo dobra kontynuacja, która nie wymaga znajomości pierwszej części. Trafiamy do zupełnie nowego świata, bez konieczności oglądania się za siebie. Różnorodne atrakcje sprawiają, że bawimy się godzinami grawitacyjnymi mocami bohaterki. Nie da się ukryć, że Gravity Rush proponuje wyjątkowo oryginalne uniwersum. Ludzkość mieszka na unoszących się w powietrzu wyspach, a obywatele wyższych sfer mogą dosłownie mieszkać wysoko ponad zwykłymi ludźmi. To fantazyjna kraina, dzięki której twórcy momentami trafnie krytykują rzeczywistość. Ocalała z tajemniczej burzy grawitacyjnej bohaterka staje się członkinią społeczności górniczej walczącej o byt w surowym świecie pod opresją rządów tajemniczej rady. Ludzie ledwo wiążą koniec z końcem, pracują w pocie czoła każdego dnia. Dodatkowo unikają zagrożenia ze strony mrocznych stworów zwanych Navi. Codzienność nie jest więc kolorowa dla górników. Przygoda przybiera jednak z czasem niespodziewane tory i zabiera gracza w podróż w zupełnie nowe rejony. Opowieść jest wyjątkowo przystępna i jej odbiór przypomina oglądanie dobrego filmu bądź czytanie komiksu. Do tego drugiego nawiązują już od pierwszej części odpowiednie przerywniki filmowe. Przygody Kat to coś, do czego zdecydowanie chce się wracać, zarówno ze względu na interesujący świat, jak też zabawnych i różnorodnych bohaterów. Przed twórcami stało trudne zadanie. Rozgrywka w pierwszej części przez większość czasu była zabawą kilkoma sztuczkami, bez większej różnorodności. W efekcie z czasem nużyła. Tutaj ten problem znika za sprawą większego nacisku na świat przedstawiony. Bogaty świat unoszących się w powietrzu wysp oferuje szereg pobocznych atrakcji, które mogą skutecznie odciągnąć od misji fabularnych. Zamiast ratować świat, udajemy się na kolejną misję wydobywczą, testujemy umiejętności jako roznosiciel gazet, ganiamy za srokami, przekradamy się po strzeżonych kompleksach albo nawet bawimy się aparatem fotograficznym. Po opanowaniu grawitacyjnych zdolności, nawet rzeczy potencjalnie uznawane za minusy w innych grach tracą na znaczeniu. Poczucie zagubienia spowodowane pracą kamery czy kłopoty z orientacją zupełnie znikają, gdy uzmysłowimy sobie, że najważniejsze jest to, co pod stopami Kat, czyli na celowniku. W trakcie walki, pościgu czy ucieczki musimy tylko o tym pamiętać, by nawet przy wirującej kamerze osiągnąć sukces. W pierwszej części nie było to takie proste i mimo wszystko gracz czuł zagubienie, a kamera nawet po zatrzymaniu się w miejscu nie pomagała. Tu jest inaczej. Uzbrojona w nowe moce warunkujące siłę przyciągania Kat staje się wielozadaniowym specjalistą w każdej dziedzinie. W grze pełni rolę świetnej wojowniczki, ratowniczki, straży pożarnej, a nawet kuli do burzenia budynków oraz księżycowego myszoskoczka. By odblokować całkowity potencjał zdolności, musimy spędzić sporo czasu na eksploracji i zbieraniu klejnotów, za które rozbudowujemy ataki, ale nie jest to w ogóle na graczu wymuszane. Model starcia jest od początku na tyle rozbudowany, że zapewnia możliwość ataku z daleka i z bliska, nie narzucając żadnego stylu walki.
Gra nie lubi nudy. Każda misja fabularna stanowi solidny krok w głąb opowieści, przez co ciągle coś się dzieje. Jedyna przerwa od atrakcji to ta, na którą sami sobie pozwalamy, gdy między misjami po prostu zaczynamy spacerować po świecie. Gravity Rush 2 jest dużym zaskoczeniem. To nie powtórka z rozrywki, a bogatszy, ciekawszy i bardziej kolorowy świat, do którego chce się wracać. Fascynujące przygody Kat i jej przyjaciół to coś, z czym bez dwóch zdań warto się zapoznać.